Siema, z tej strony Kawik. Dzisiaj znowu gramy w Castle Crashers.
Aha, i tak dalej, okej, i tak dalej, okej, dobra, nie.
Tak.
Ale nie chcę jakiego komputer. Cześć!
Ty się nie witasz.
Kurwa,
Ty się nie witasz.
poczekaj, gałka mi się rozjebała. Czekaj.
Cześć, z tej strony Kawik. Dzisiaj gramy w Castle Crashers po miesiącu przerwy. Tak jakoś wyszło, nie wnikajcie.
Cześć, to ja Sprinkfoxy8. Gramy w grę! To było najbardziej chujowe przywitanie, jakie ja zrobię. To się to ja no świetnie, kurwa.
Pobij mamę.
Co? Dobra, czekaj, na czym my kurwa skończyliśmy ostatnio?
Nie wiem totalnie, co nie.
A, no okej.
Ja pitole te etapy, no, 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 no.
Okay.
I'm never gonna give you fuck up.
Pieniądze, kurwa. Pieniądze. Never gonna give you up, never gonna let you down.
Nie, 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 nie bij, nie bij.
Eat the baby!
Chłopie, ja tak dawno nie nagrywałem z kimkolwiek, co nie?
Ja tak samo ci powiem. No w sumie ja dawno nie nagrywałem Lyma.
No ty to wiadomo, ty to wiadomo.
Nie wiem, czy my chcemy to... Nie rozpalamy tego pierdolę, nie.
Czekaj. Jeden dla testu. Kinder niespodzianka. Nie pykło, nie pykło!
Jupi! Kurwa, nie widziałeś to? O pieniądze.
Mam pytanie, czemu w mojej Kinder niespodziance są muchy?
Więc... Nie wiem.
A w ogóle... Ogólnie mamy takiego kolegę, który chciał, żebym go wypromował, mam go w dupie, bo on i tak nie obejrzy odcinka z Castle Crashers.
Ej, niemiły jesteś, wiesz?
Dziękuję, dobranoc. Wiem, i o to chodzi na YouTube. Trzeba być lepszy od innych.
Trzeba być lepszy od nich. Tak, dokładnie. Na pewno o tym chodzi.
No, ty jesteś, to o to chodzi.
100%. O.
No masz 300 subów, co nie?
No dobra, ale przez 5 lat to jest tak mało. Ja się zastanawiałem nad usunięciem kanału.
Słuchaj, właśnie, to jest dziwne. Możesz być albo kimś małym, nieznaczącym, albo możesz po prostu stać się memem, który nagle dobija milion w ciągu roku.
No bo możesz nie zmieniać po prostu kontentu i nagrywać to samo przez 10 lat. Na przykład SargeThePlayer.
G-Play.
Nie, G-Play, o G-Play nie mówimy. Mówię o SargeThePlayer, on nagrywa do tej pory gameplaye na 100%.
Ej, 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 no bez kitu. Multi, gówno rap, SargeThePlayer, gry na 100% solo przez 10 lat.
No to członki boy?
Członki?
Członki, członki.
Czekaj, bo ja... Dobra, żołądź, I'm żołądź.
Oj, oj, oj. O kurda mać!
I forgot I'm żołądź.
A, poczekaj, bo ja zapomniałem, że ja mam umiejętności. Takie mocne.
Ty masz umiejętności?
No o kurwa, rzuci mną, pomocy! On nam rzuci! No nie rzucił mną, dzięki, Kawik.
Szczerze nie zdziwiłbym się, jakby nagle zadziałał taki bug w stylu on cię nagle łapie tak z dupy.
Ale mi laguje, nie wiem, to by też tak laguje?
No mi też. Ogólnie widzowie, to te lagi mogą być spowodowane moim internetem, który ostatnio jest dosyć beznadziejny z jakiegoś powodu.
Kawik i jego dwa ziemniaki.
Dokładnie.
Może...
Mam w opisie kanału, mam neta na ziemniaki.
No i jego chomik. Ja się zastanawiam, czy Kawik... O kurna, chyba...
Aha.
O nie! Jak ty nie żyjesz? Co? Co? Jak to się stało?
Czy to będzie pierwsza śmierć w tej serii?
A ty już nie umarłeś raz?
Nie? Chyba? A dobra, to było na tym królu Barbarianie.
Nie!
Dobra, teraz sobie przypominam. Aha. To było nie
Możesz przeżyć! Nienawidzę tego etapu. Z każdej strony. Żryj nóż.
Oj, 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 oj. Necromancer.
<laughs> Mikromancy. O kur...
Żołądź. Na laktozę umrze.
O nie! I'm dead. O nie żyje! O, żyje jednak, lol. Ciekawe.
Synchro.
Mam 1 HP. Nie mamy potek. Mamy...
Jest zaro.
O, nie, ja nie.
He tried, bro.
O nie, o nie, o dobra, zdążyłeś, to jest szczęście. <laughs> Jest!
Well, we tried.
O nie, za dawno nie graliśmy w tą grę, o Boże. Sobie, ej, ale zdajesz sobie z tego sprawę, że my chcieliśmy to jeszcze zrobić na Insane Mode?
Zdajesz sobie sprawę, że my to zrobimy na Insane Mode.
Zdajesz sobie z tego sprawę, że jeszcze nie przeszliśmy ani jedną postacią na Insane Mode?
Zdajesz sobie sprawę, że lubię ziemniaki.
3, 69 gadam. <laughs> Tak, wiem, masz internet na ziemniakach bazowany. Idioto.
Tylko te ziemniaki to nie są jak ziemniaki, tylko to są zmutowane chomiki.
Ej, co się prujesz, kurwa, kasztanie? O, 76.
No bo mu zajrzałeś jak strzał, okej?
O kurna, mógł nie szczać. Nie pomyślał. No, nie moja wina. Kurna, jak nie trafiam. Kurna, dalej ich nie trafiam. Kurna, on mnie trafia.
Ja się dziwię tryhardom, ja pitole. Mówię, że ja się dziwię tryhardom, które przeszły ninją ten Industrial Castle na Insane.
O nie, to Desasitri.
Ogólnie to prawdopodobnie po Castle Crashers mamy zamiar zrobić jeszcze jedną serię, nie wiemy jeszcze jaką, ale zobaczymy ogólnie.
Mamy?
Tylko tak nie. A nie mamy? Jak to nie?
Coś ja nic nie wiem.
A, to, no to bo ja ci nie biorę.
Chyba... No możesz mi powiedzieć teraz i to wytnę.
No dobra, no to możemy robić i tak, i tak, nie?
No.
No. No. Jak kur... Babka! Mogę zabić? Nie mogę.
Ja pitole!
O, mi dojebał!
Murzyn! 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 A wyobraź sobie, że ten etap będzie na Insane. Nie dość, że przeciwnicy, to jeszcze Murzyn.
Jezu, tak.
Bez paska
Jak ledwo, typie, jak ledwo z pierwszym murzynkiem nie dajemy sobie radę na Insane, więc...
No właśnie.
No...
A nie dość, że on ma jeszcze pomocników w postaci zwykłych wrogów, to jeszcze on nie ma paska HP. Jak More Bosses. Masz żołędziem.
Ło, nie powinien 17 szmaty! To jest głupie, że oni tutaj nie umierają. Aha, ty umierasz, haha, le, mało.
Lameo.
Proszę.
Przepraszam, to wszystko wina tych chrupek kukurydzianych z solą morską, które staną się pewnie ikoną mojego kanału.
Jaki chrupek, co?
Bo ty nie wiesz. Bo ty nie wiesz, bo w twojej Biedronce tego pewnie nie ma.
Co ty Co?
Mam pytanie, czy w Biedronce kiedyś widziałeś coś takiego jak chrupki kukurydziane? To na pewno.
No.
A widziałeś chrupki kukurydziane z solą morską?
Nie.
Kocham województwo wielkopolskie.
Tylko polskie. Mazowieckie, mazowieckie, kurwa.
Geograf, gdy Dolny Śląsk.
Yo, to jest. Geograf, kiedy Dolny Śląsk jest wyżej niż...
Geograf, gdy próbujesz zaznaczyć inny wymiar na mapie.
Wymiar na mapie? Co to wymiar? Ja znam tylko uczestniczenie w konsystencji wymiany światła. Tak było.
W ogóle mam pytanie, Foxu, czy chciałbyś być w Stickmanach jako aktor głosowy?
A! To wytnij.
Dobrze. Tylko nie wiem, jaką ci jeszcze mam dać rolę, czy kogoś ważnego, czy takiego jakby okej, ale nie okej.
Omówimy to później.
Omówimy to później, kiedy moja fabuła rozszerzy się na tyle, że będę mógł ci mówić wszystko i widać.
Tak, kurna, wejdziesz do kebabiarni, a tam kebab.
Nie, a tam 3 kebaby.
No pizgnął! O kur...
Aż laga dostałem.
Gdzie się go walnął? Gdzie się go pizgnął?
No.
Na pół mapy go wyjść.
Tak szczerze, czuję, że oni na Insane to oni będą umierać. Na jeden hit.
No, w sumie jak każdy.
Ale zobacz, on ma zbroję, on jest lepszy.
He's just built different, my man.
On ma twoją zbroję, on jest lepszy.
No, długo będziecie go napierdzielać do cholery jasnej? Ping pong. O Jezu, tak.
Mam czonki. No i teraz najbardziej wkurzający boss.
Jakbym miał zrobić tier listę, kurna, bossów, to bym dał go na ostatnim miejscu.
Słuchaj, lista najłatwiejsza, najwyższa. Najtrudniejsza, co nie?
Mhm. Ała, ała, ała.
To ja bym dał go do kategorii kukurydza, która jest wyższa od S. Aha.
Ała.
Aha. On takie lepy robi, serio?
Chyba zaraz umrę. Ja nie pamiętam, jak się z nim walczyło, chłopie.
No normalnie.
A. O, będzie śmigło walił.
Ała. Io, io.
Wiedziałem. Dio. O.
Io, io, będę bił him. Ja pamiętam, że jakoś...
Jaki on jest wkurzający, już mnie to irytuje.
No właśnie, on ma dosłownie jeden ten sam atak i im więcej HP mu zbijemy, tym częściej będzie się chował. I tym częściej będzie się też w sumie pojawiał. Czuję, że ja zdechnę kiedyś.
Ja też zdechnę.
Nie wiem. Eat corn. Eat corn.
O kur... Idziesz. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! O tak, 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 tak.
Ja nie widzę leczenia w późniejszej fazie.
Też. Absolutnie. No.
O, okej. A dobra, może go na ziemi bić, to on się nie odpychnie. Jest progres.
Odpychnie cię, ale nie z damage'em.
No, ale to zawsze coś. Monkey. Monkey Wake. Dobra, nieważne.
Ty czekaj, kurwa.
A nie, chwilę, to był twój mem. Sorry, pomyliło mi się. Ja miałem gigachat Barbariana.
That's a lot of damage.
That's a lot of damage.
O kurna.
Ała. Git good.
Oła. To nie bardzo.
Chciałem kiedyś zrobić live'a z Cupheada, nie mogę się nadal za to zabrać, co nie jakby...
Ała.
Chcę, ale nie chcę, bo wiem, że jest jeszcze ten smok pieprzony.
Ale za co? Ale za co?
No w Cupheadzie.
Ty też miałeś problemy z tym smokiem?
Ja go nienawidzę. To najgorszy boss.
Ja to potwierdzam.
Nie uwaga. Uży. Ale mnie przeciął jądro.
Sokowirówka.
Kowierówka 2000. A nie trafiłem, ja pierdzielę.
Sokodupka.
Ale
Ła!
laguje, Boże święty. O Jezu, o Jezu, o Jezu!
Uuu, Jezu! Uuu. Uuu.
To będzie ciężka przeprawa. A, ale mi zajebał lepę.
Uuu.
<laughs> Lepę.
Nawet go nie trafiłem, ja pitole, jestem tragiczny.
Poczekaj, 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 poczekaj. Weźmy go tu, weźmy do tych. No, dobra.
Come here.
Chyba ci zarąbał.
Dobra, mamy kolegę, mamy kolegę.
Mamy dwóch. Dostał damage.
Czuję, że oni umrą.
Ja umrę. Czekaj!
O.
Nie!
Kolego.
No ty... No a no co to jest za spawn camping? Jaki scam?
Nie wiem, może na moich zwłokach mu lepiej.
Nie mogę cię trafić! O, mam. Uciekaj!
Może na moich zwłokach mu lepiej. Ała.
Ała, tam lepę.
Ała. Jak on z liścia daje.
Możesz nie wywalać się co 3 sekundy,
Wymaz. Przecież wiesz, że ja wszystko wpieprzyłem w agility, co nie?
A no tak, faktycznie zapomniałem. Co jest? Co się tu stało?
To z żołędzia.
O nie, o nie.
Żołędzia.
O, tarcza ma to, tarcza Viceroya. O kurde.
Ała.
Idiota.
Nie wiem czemu, ale oni wyglądają, kurde, jak ci dwaj kolesie, o których masz się nie martwić.
Don't worry bro, I got you. Ała.
No on to robi again. Mamo.
No ja poczekam.
Ała. O fuck.
Yes.
O, mama, mama.
Aman, dude! Nie możesz tarczy użyć, no oh fuck.
Ała.
Oh fuck, dude.
Nie, przeżyj to, przeżyj to, przeżyj te. Przeżyj te piękne chwile.
Próbuję, wiesz? O nie!
Do it, do it. Thanks. Muchas gracias, ała.
Dobra, to O, ja leżę. Dzięki.
No czemu on ciągle tym spamuje?
No come on!
You motherfucking monkey!
No ile można? Umrzyj!
Obumrzyj.
We fucking kill you! Jest, i teraz dopiero się zacznie zabawa.
No nie!
No nie, no już tak trafi.
Nawet nie wiem, ile mam HP.
Jezus Maria, w końcu.
Ile mi się z nim byliśmy?
Najgorszy boss na świecie! 10 minut. Pana. Cholera wie zresztą.
A. Coś się okaże, że połowę odcinka.
We got the horn!
Chodź.
Już ciekawi 69! Let's go!
Let's go.
Nawet ci ta żyrawka aż tyle dużo expa nie daje więcej ode mnie.
I knew.
Jakiś full na magię praktycznie, kurwa, co te agencji poszedłeś.
Maybe that's the point.
Maybe that's the point. That's right. Więc w sumie ja bym już kupił potki, ja już bym zaczął kupić potki. <laughs> Kurwa, powiem własne życie. Ja i tak mam dużo pieniędzy, więc po sobie.
To jest nasz kolega, który chciał się wypromować.
Rysiu, zabijmy go.
Krzysiu Minecraft lat 9. Grr. W ogóle wiesz, co mnie zastanawia? Dlaczego ich tekst zależy od tego, gdzie podejdziesz. Patrz, przykładowo odejdź, patrz. Idziesz tu, jest gr. Idziesz tu, jest gr. Idziesz tu, jest gr.
No faktycznie zależy, kurwa.
Ale nie, to tak serio jest, uwierz mi. O fuck.
No, for players, no, o, o, o!
O, o. O, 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 o.
Kawik jego ziemniaki, proszę państwa.
No to teraz...
I teraz dopiero będzie, czekaj, my tutaj będziemy, Meduza i tam dalej jest Full Moon i dopiero, o kurwa.
Ja powiem tyle. Nie wiem, czy zrobimy full moona w tym odcinku.
Nie, nie, nie zrobimy tego, to zrobimy na moim i tyle, kurwa.
No i...
It's time to use the horn, my dude! No dobra, przestałem zamknąć się, ja pierdolę się zabić.
Ja pamiętam, jak ja używałem tego. Ja to po prostu podgłosiłem, co nie?
O! Kryt za 3, kurwa, widziałeś to kryt za 3 dostał, kurwa.
Zajebał.
Ała, dostałem.
Dobra, robimy no floor damage, dobra, nieważne.
Ała. Dostałem damage. Oni najgorsze mają to, że praktycznie przed śmiercią zawsze oni walą tą włócznią i ta włócznia zadaje tak potężny.
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, mój internet.
No, Kawik, twój internet chyba.
Spokojnie widzowie, na odcinku Foxa nie będziecie mnie słyszeć, tylko jego.
Ale wiesz, że oni nie będą mieli lagów twoich, nie?
<laughs> No wiem, ale ty będziesz miał.
No, niestety. Ja to nawet nie biję, no come on! Umrzyj, o, ryba. Polecam na śniadanie, dobra.
W ogóle fajna cytrynka z jego oka się robi. To jest akurat przyjemna animacja umierania.
Piwo? Nienawidzę tych skurwysynów. Ała.
No bo one lubią gul gul gul.
A ja nie lubię gul, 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 o to chodzi. A na szczęście jest na nich łatwy sposób, więc no.
No. Stanie się ich częścią. Ich ławicy. Ała. Nie, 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 nie. Mam lagi, ja pitole. O mój Boże, internet.
Właśnie widzę, o jest.
Nie.
To ja uniknął, jebany!
Paweł Jumper. O mój Boże. O mój Boże.
Ała. Jezus, o Jezus. Kawik, my tam chyba nie dojdziemy dziś.
<laughs>
Widzicie panowie, Kawik cheatuje, kurwa ma.
Foxy tak zawsze mówi, a w ogóle jedną z rzeczy powiedzianych przez Foxa jest to, że mnie nie szanuje. Dzięki czemu to osiągnięcie runda w Apexie.
Tak! Odcinek zapraknął, daj lajkę w dół.
Dobrze, że to nie jakiś Domino Gamer z Włocławka. Ostatnio do mnie ludzie z Włocławka zgonią, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle, co nie? Ławica, ała. A bo ja tak mogę też atakować, zapomniałem.
Fucking monkey.
Dostał żołędzie, to teraz jest przyprawiony. Tak, przyprawa z żołędzi. Nie wiem, jak to ma sens. Ale ma to wyrąbane.
O Jezus, Kawik tu internet.
Było niebieskie kółko, co to oznacza?
Tu internet mnie załamuje.
Wiem.
Okej, muszę kurwa gałka. Człowiek pochodnia.
Człowiek stonoga.
Człowiek pierdol.
Człowiek dominacja. W łóżku.
Człowiek kastrata.
Świetnie.
Oła.
Nie lubię tego właśnie.
To co żołędzia? I umiera gnida, ja pitole. W ogóle nie, że coś, ale miałem tutaj kilka razy takiego buga, że on chodził poza mapą, co nie? On po prostu mógł chodzić tutaj po powietrzu, jak jest.
Świetnie. Okej. I nigdy mi się tak nie zdarzyło.
Weź się ulecz.
Ani razu. Nie chcę.
Kolego, miałeś się uleczyć, a nie wziąć nowy widelec.
No przepraszam. Fajny widelec.
Rozumiem.
Ja się uleczę, spokojnie, Andrzej. Nie martw się, ja się uleczę.
Nie widzę tego.
Co ty pierdolisz?
Dobra, nieważne. Widzę.
Pieniądze.
Money.
Money!
Money, money, money.
Po co jej tyle pantofli, skoro ona ma tylko jedną nogę? A, to ja.
Actually, I don't know. Jakby ja rozumiem, ale w teorii zastanawiam się, dlaczego ona ma po dwie pary.
No właśnie o to chodzi.
A no chyba, że jakby zgubiła. Tylko czekaj, ona ma lewy ogon czy prawy ogon?
Chuj to wie!
Jezu, jak ona może nosić sandały z tym ogonem? Ty sobie to wyobrażasz?
Przestań. A to jest jeszcze gość. <laughs> Nie zauważyłem go. Jaka to była broń?
Nie wiem.
O Jezus.
Bo nawet nie wiem, czy mam ją odkrytą.
Kawik, napraw internet!
A. Wybacz! Ja coś serio czuję, że na twoim odcinku będzie mnie słychać jak gówno. Error 34.
Czubki.
Ona ma jedną stópkę.
No.
Jezu, ona se czesze łużki?
Tak, a to.
Ale ma krzyczę.
Kawik.
To jest mój odcinek, mogę robić co chcę. To jest łatwa taktyka. To jest cheesy. To jest cheesy. Shit.
A się zajebała, kurwa.
Ale stójmy w jednym miejscu.
Stańmy się jednością.
Stańmy się jednością i atakujmy tylko z
Oj, uwaga.
Ła. O tak, tutaj. Nie czuję wypuszczania tego w 4K. Atakuj z magii. Mój synu. Boli mnie palec od...
Fight!
Boli mnie palec od trzymania tarczy, człowieku.
Ała. Jak ci może palec boleć? What the fuck? Nie.
No ten mały stopy tak.
Ała, ała, ała.
Może.
Chłop to gra stopami w Castle Crashers, nie?
A wyobraź sobie, że ktoś się tego podjął.
To jest... Nawet bym się nie zdziwił.
Ludzie się podejmują się dziwnych rzeczy.
Nie!
Rzeczy.
Stałem kurwi.
A co jakby tak wywalić po prostu bossa za mapę, to by zdechł.
Takiem.
Ła, ła. Kobieto.
A no aha.
Kobieto.
Tak.
Woman.
Woman. A co jakiś kurwa schizofrenii dostała, nie? To jest dobre. Dobra, wdychaj. Lemao, bez potek, nie musiałem użyć potek. Kawik. Siot!
Tak szczerze szkoda, że ten grzebień nie może być bronią.
No. Było fajnie. Okej.
W sensie... Po co komu defense?
Dobra, tu jest Full Moon. I Full Moon chyba zrobimy w następnym odcinku. Mi się wydaje.
Chociaż wiesz co, czekaj. Zobaczę, ile mam minut nagrania. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo już niestety 30 minut nagrania minęło.
Mam nadzieję, że wszystkim wam się podobało. Mam nadzieję, że zostawicie lajka, subika i tak dalej. Nie no, no.
Autism.